Przepraszam, a ja chciałam ci powiedzieć, żebyś coś takiego sobie zrobiła. Powiedz.
No to mam.
No to co masz? Ja Co masz?
Głos. Głos.
<laughs> Ale cię kurwa ukarało życie. <laughs> Nie może gadać, kurwa, nie może matce pyskować, zajebiście jest. Nie gada do ciebie cały dzień, nie? Nie gada nic do ciebie? A co ty tam masz za butelkę? Czemu tu jest tak narozlewane?
Z tobą lepiej nie gadać.
<laughs>
Zołza.
A całym zdaniem? Wredna zołza.
Jesteś zołza.
Jestem zołza. A zawołaj Pimpka.
Pimpek.
Nie, zawołaj go tak, przez telefon. Co to za brzuszko?
Pimpek. Pimpek.
Pimpek. A weź na spacerek.
Pimpek.
A weź zrób na spacerek.
Pimpek.
Zobaczymy.
Na spacerek. Na spacerek. Na spacerek. W dupie ma.
Ty jesteś jebnięta.
Dzisiaj zjadał moje chusteczki.
Pimpek. Osmarkane?
I nic.
I nic. On lubi babole, no to kurwa chusteczki to był rarytas.
Ja machałam rękami. A on nic.
A ty tak z Wojtkiem rozmawiałaś?
Tak. Na migi.
Wspaniały vlog do widzów.
Stata też tak.
Z tata? Z tatą.
Fuck you.
Z tata też jak? Tak, ale fuck you idealnie napisała.
Jak ja mam plotkować z Andzia jutro?
Z Andzia. Fuck you.
Karma.
Fuck you.
Karma. Chcesz usłyszeć mój głos?
Glos. Glos najmocniej na świecie chcę usłyszeć.
Co tam, mamusiu? To nie jest śmieszne.
Masz zapalenie krtani po
A niech mi tak zostanie na zawsze.
No to będziesz sobie tak mówiła.
Kocham się. Drugiego Tak wygląda nasze śniadanie. Ja nie robię zdjęcia, ja nagrywam, jak wygląda nasze śniadanie. A w ogóle jeszcze wam nie powiedziałam, ale witamy się z wami z Londynu. I pewnie jak widzicie już po tytule, to przyjechaliśmy do taty zrobić mu niespodziankę. I on w ogóle nie ma pojęcia o tym, że my tu jesteśmy, więc no, jestem ciekawa, jak zareaguje. I tyle. My na razie jemy, bo jest jakaś 9 rano, 9:20, a Marta nie jadła nic, ja jadłam banana, <laughs> więc zaraz. Niespodzianka!
Skąd wy tu jesteście?
Z Polski!
Ja! Cześć! Ale... Tu są dwie piguły, ale... Skąd wy się tu wzięłyście? Cześć! Chodźcie tu do... Ja dziękuję! Wy się tu wzięli ty i nic się nie zdradziłaś Wiesiu?
Witam Was w drugim dniu. Nie mam pojęcia, czy mnie słychać, bo tutaj jest mnóstwo ludzi, ale jesteśmy na... Na czym jesteśmy? Na Tower.
Na Tower Bridge, kochanie.
No Tower Bridge, kochanie. Więc tak, ogólnie, bo może niektórzy mają taki, wiecie, zamysł w głowie, że my będziemy chodzić po jakichś takich atrakcjach w stylu Madame Tussauds czy coś takiego, ale my z Martą i tata to już w ogóle <laughs> w Londynie jesteśmy już któryś tam raz z kolei i my takie rzeczy widzieliśmy, więc raczej będziemy po prostu chodzić po takich ładnych miejscach, żeby robić sobie zdjęcia i tak dalej.
Możemy zejść na dół, naokoło i tamtędy.
Będziemy po prostu sobie robić ładne zdjęcia, zwiedzać ładne miejsca, żeby mieć w końcu ładne zdjęcia, bo wiecie, ja miałam jakieś 8 lat, 7 jak tu byłam i ja mam wszystkie zdjęcia taki mały NPC stojący, więc raczej spodziewajcie się w tym vlogu jakieś widoczki, coś, a nie takie stricte. No, rozumiecie. Więc teraz nie mam pojęcia, gdzie my jedziemy. Gdzie my jedziemy?
Idziemy.
Gdzie?
Idziemy na Green Park, przejdziemy się tą ulicą handlową i potem idziemy pod Big Bena.
A, czyli pod Big Bena. Tyle. No jest strasznie zimno. Właśnie byliśmy pod taką słynną budką. Nie mam pojęcia, czy słychać. Pod taką słynną budką, która ma w tle Big Bena, żeby zrobić sobie zdjęcia, które znajdziecie na moim Instagramie oczywiście. I powiem wam, że jest tyle chętnych ludzi, pomimo że takich budek jest tam chyba 3 właśnie specjalnie zostawionych, że stałyśmy w kolejce jakieś dobre 20 minut. Ręce mi zaraz umrą, ale przynajmniej są fajne foteczki.
Tutaj na
Fajne jest to, że właśnie dużo ludzi jakby robi na Instagrama, więc ogarnia to, ale akurat za nami stał taki moher typowy, co już stękał, że my tam sobie, wiecie, ustawiamy się do zdjęć, a nie stoimy jedno i...
telewizji. I patrz, to są zdjęcia robił Big Ben.
No ale trudno, ja się nie przejmuję takimi rzeczami.
Ten dach.
Patrzcie, tutaj macie te szachy, w które oni grali, tylko że wersja mini. I ogólnie, pomimo że nie można dotykać, to my sobie dotknęłyśmy i te pionki są mega ciężkie, więc ja chcę to obczaić, ile to kosztuje. Patrzcie, jaka śmieszna łazienka. Jesteśmy na Chinatown w chińskiej restauracji i tu się zamykam. Tu mam normalnie umywalkę, bla bla bla. I kibel bez drzwi. Było mi mega niekomfortowo. Śmiesznie.
Najważniejsza stacja for me. Hej, hej, witam się z wami dzień trzeci. Dziś jest dzień powrotu. Mamy samolot o 20:40, więc na spokojnie. Wczoraj wam już nie nagrywałam, ale z Primarka wróciliśmy do domu i dosłownie padnęliśmy, tylko sobie, wiecie, spędzaliśmy tam czas, bo zrobiliśmy wczoraj 22 tysiące kroków. To nie są dla mnie normalne kroki na dzień i dzisiaj tak mam pospinane łydki, stopy git, ale mam tak pospinane łydki, że ja nie wiem, jak ja dzisiaj gdziekolwiek pójdę. A dzisiaj już raczej na spokojnie idziemy na outlety, do Primara znowu jakiegoś tam TK Maxa pooglądać sobie i na Newton Hill, na taką ulicę, na takie kolorowe domki. Już kiedyś tam, znaczy już kiedyś, 2 dni temu tam już byliśmy, ale byliśmy tam wieczorem, wtedy na Dreamie. Nie zrobiłyśmy sobie z Martą zdjęć, a mega chcemy, bo tam mega, no po prostu te domy są bardzo ładne i chcemy sobie zobaczyć. Ogólnie wyjazd, pomimo że się nie skończył, to już mogę ocenić na bardzo sympatyczny. Najważniejsze, że nasza niespodzianka się udała, że tata jest zadowolony i tyle. I to było najważniejsze w tym wyjeździe. A to, że mamy tam jakieś fajne zdjęcia zrobione na Insta czy coś, no to wiadomo, że to jest tylko efekt uboczny, więc ja się teraz ogarniam, pakuję się do końca. Jajecznica! Jajuwa! Nie wiem, czy usłyszał. Właśnie dotarliśmy na Nothing Hill, czy jak to się nazywa, i szukaliśmy dokładnie tego konkretnego domku. Ja nie wiem, ile ja kroków zrobię, żeby znaleźć ten konkretny domek, ale mam w końcu, więc teraz robimy sobie sesję z Martą i oczywiście po efekty wpadajcie na Instagrama i tam jest tyle fajnych relacji z tego wyjazdu, że żałuję, jeśli mnie tam nie obserwujecie.
Halo?
Patrzcie, jakiego sztosa kupiliśmy sobie tutaj. Teraz robimy... I jak? Dobre?
Dla mnie zajebiste.
Zajebiste?
Daj.
A ja sama swojego nie próbowałam.
No dobrze, ja ci dam, ja jednego zjem sobie. Tylko trzymaj za patyka.
Czemu za patyka?
Bo ja wysunę go, trzymasz go?
No. I jak?
Dobrze, już chowaj telefon, bo tak to ci spadnie.
Hejo, hejo! Ja właśnie montuję tego vloga, którego oglądacie, i zauważyłam, że nie nagrałam żadnego pożegnania ani nic takiego, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Bardzo Was przepraszam za aktywność teraz na tym kanale, ale więcej dowiecie się w następnym vlogu, który wleci w niedzielę albo w środę. I tam wszystko troszkę bardziej rozwinę, więc teraz nie będę biła piany. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wpaść na moje social media, bo tam się dzieje, szczególnie na Instagrama, o którym dużo mówiłam w tym vlogu, bo wszystko tam jest z tego wyjazdu, więc jeszcze raz zapraszam, dziękuję, zostawcie lajka, buziaki, love you, pa!